Hej, witam Was serdecznie w nowym filmiku. Dzisiaj mam dla Was test paletki. Test paletki jednej z moich ulubionych polskich youtuberek, a mianowicie msdoncellity we współpracy z Glamshopem. Tak właśnie wygląda ta paletka. Ja ją zamówiłam w dniu premiery, niestety nie miałam jakiej wcześniej dostać, dlatego że ja go zamawiałam na adres polski i musiałam czekać, aż ktoś mi ją dostarczy. Także tak ona wygląda. Przychodzi ona w takim kartonowym opakowanku. Um, cała ta paletka jest kartonowa. Tutaj um, jest opis tej paletki. Um, Marta opisuje całą tą paletkę, wiadomo, Glamshop, a nie? I w środku ona wygląda tak. I tutaj również jest notatka od Marty i pisze: mam nadzieję, że otwierając tę paletę masz w głowie uuu, podoba mi się. Dziękuję Wam, moim widzom, za ciągłą miłość i wiarę we mnie. Teraz oddaję Wam cząstkę siebie. Buziaczki, Marta. I tak ta paletka wygląda. Mamy tutaj dziewięć odcieni. Ja nie jestem jakąś guru makijażową i to będę wspominała w tym um, całym filmiku. Ja robię makijaż dla siebie, lubię bawić się z kolorami, jak mam czas i um, mam okazję, to zawsze lubię się pobawić różnymi kolorami, coś popróbować na oczach. Kompletnie nie jestem um, jakimś, wiecie, um, zaawansowanym człowiekiem, jestem po prostu zwykłą dziewczyną, która lubi się bawić makijażem. Ja się też tak zbytnio na makijażu nie znam, znaczy oglądam dużo filmików, więc z filmików się znam, ale um, sama nie mam tylu okazji, żeby często się malować i często praktykować, dlatego mm, te makijaże, które ja robię, nie są profesjonalne, są po prostu takie, jakie ja potrafię zrobić. I myślę, że e, większość z Was również, może nie większość, ale duża część dziewczyn, kupując na przykład paletkę Marty, e, jest laikiem i wiecie, robi podstawowe dzienne makijaże. Chciałam Wam pokazać dzisiaj trzy makijaże. Mm, dość proste, nieskomplikowane. E, pokazać, jak osoba, która nie jest profesjonalistą, która robi coś dla zabawy, obchodzi się z tymi cieniami i czy dam radę w ogóle się obejść z tymi cieniami. Ogólnie wcześniej um, używałam jedynie turbopigmentów. E, nigdy nie używałam matowych cieni z Glam Shopu, więc nie wiem, jak się sprawdzą. Teraz pokażę Wam swatche, a potem zaproszę Was serdecznie do moich trzech makijaży.
Ok, pierwszy cień to jest błysk, taki jasny, złoty. Drugi cień Apollo, również taki złotawy odcień. Kolejny to jest żółty odcień Nala. Kolejny różowy Margaretka. Królewicz, ciemny fiolet. Tutaj mamy trochę jaśniejszy fioletowy Aloha. Potem mamy świecący ametyst, beżowy ideał i różowe złoto Omk Omk. Teraz przygotuję powieki pod cienie. Użyję do tego korektora z Maybelline Infallible. Szybko go rozblendowywuję i nie przypudrowywuję go. Będę cienie nakładać na mokrą powiekę. Pierwszy cień, który będę użyła, to jest cień Ideał i nakładam go na całą powiekę. Jak widzicie, ten cień się bardzo ładnie rozblendowywuje, nie ma z nim żadnego problemu. Nakładam je na obydwie powieki. Kolejnym cieniem, który będę używała, jest to odcień Nala i nakładam go w załamanie powieki tylko i wyłącznie. Um, chcę, żeby ten cień się wyróżniał, dlatego że jest on mega, mega ładny i bardzo ładnie napigmentowany, nie było z nim żadnych problemów. I tu wracam znowu z cieniem Nala i nakładam go na dolnej powiece. Kolejnym cieniem jest cień Apollo i będę rozprowadzała go po całej ruchomej powiece. Nie nakładam go na żaden primer, nakładam go pędzelkiem, ale stwierdziłam, że chyba lepszy efekt osiągnę pracując palcem, dlatego z dwóch stron nałożyłam go już palcem i lekko rozblendowałam granice pomiędzy jednym i drugim cieniem pędzelkiem, pędzelkiem, do którego używałam tego żółtego cienia.
Tutaj macie już końcowy efekt pierwszego makijażu. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Tego makijażu nie udało mi się nagrać z jakiegoś powodu, jednak jak widzicie, trochę miałam problemów, bo w niektórych miejscach te cienie nie są rozblendowane ładnie, porobiły się plamy, ale ogólny wygląd jest dość w porządku. Przejdźmy do kolejnego makijażu. Tutaj znowu nakładam um, korektor pod cienie. W poprzednim makijażu um, nie dawałam żadnej bazy. I tutaj znowu używam cienia Ideał i rozprowadzam go ponownie po całej powiece jako taki cień bazowy. Sięgam teraz po kolor Margaretka i nakładam go w załamanie. Ten kolor jest mega ładny, jednak e, muszę Wam powiedzieć, że przy tych ciemnych fioletach, jak również przy tej margaretce musicie uważać, dlatego że te kolory są tak napigmentowane, że farbują powiekę. Mi na dwa dni została po prostu różowa powieka. Teraz daję glitter primer z N Y Xa i nakładam kolor Amethyst na zewnętrzny i środkową część powieki. Piękny kolor. Nakładam go po obydwu stronach. I kolejny cień, który będę używała, to Omkomk i nakładam go palcem w zewnętrznej stronie kącika oka, jak również na środku, i staram się łączyć obydwa cienie Ametyst i Omkomk ze sobą. Teraz rozblendowywuję na szybkiego mm, cienie, by się ładnie ze sobą połączyły, i w zewnętrznym kąciku e, nakładam cień Apollo. Ten cień naprawdę ma ładny błysk i wygląda zniewalająco w zewnętrznym. I teraz używam koloru Królewicz i robię kreskę delikatną w zewnętrznej stronie oka i na dolną powiekę nakładam cień Apollo, by zmienić trochę kolory tego makijażu. Tak wygląda skończony makijaż. Dajcie znać, jak się podoba. Mi ten makijaż najbardziej się podoba z nich wszystkich. I to tyle.
Makijaże gotowe. Um, tak jak widzieliście, z jednymi cieniami pracowało mi się lepiej, z niektórymi gorzej. No, jak się domyślacie, turbopigmenty, z nimi żadnych problemów nie ma. Um, jedyne problemy, jakie miałam, są z tymi dwoma cieniami. I naprawdę ja nie mówię tego dlatego, że wszyscy to mówią. Mówię to dlatego, że sami widzieliście, ja, tak jak mówię, nie jestem żadną profesjonalistką, ja zbytnio też nie wiem, jak z niektórymi cieniami się obchodzić, więc po prostu robiłam to, co zwykle robiłam, to, co zwykle robię. I te cienie, nawet ja zobaczyłam, że się lekko plamią. Nie mówię tutaj tego, żeby pojechać po Marcie czy po Glamshopie. Mówię tylko to, co widziałam. Ciężko mi się z nimi pracowało, musiałam je budować, tak jakby wklepywać je i wtedy ta pigmentacja była, ale jak mogliście zobaczyć na tym jednym, zwłaszcza tutaj u góry, po prostu zrobiła się ciemna plama i nie mogłam tego rozblendować, chociaż się starałam. Eee, poza tym te cienie są piękne. Uwielbiam, w sumie każdy z tych kolorów mi się podoba. Nie byłam przekonana do tego. Zazwyczaj nie używam takich kolorów, ale gdy nałożyłam go na oczy, stwierdziłam, że ten cień jest mega, mega ładny. I tak jak go na początku mówię, chyba zhejtuję ten kolor, tak teraz na maksa mi się podoba on, bo jest taki inny, oryginalny bym powiedziała. Um, poza tym mój ulubiony kolor w tej paletce, czyli Omk Omk. E, uwielbiam ten kolor. I myślę, że ta paletka ma potencjał. Myślę, że mogę zrobić um, o wiele więcej makijaży nią niż tylko te, co pokazałam. Wiem, że dużo dziewczyn nagrywało praktycznie ten sam makijaż. Ja starałam się coś wymyśleć innego. Ten jest bardzo podobny do tych, co dziewczyny robiły, ale te dwa wcześniejsze e, myślę, że chyba nie widziałam jeszcze tych dwóch wcześniejszych. Przede wszystkim tego żółtego. E, I tak, ja jestem zadowolona z tej paletki. Jedynie chyba to, czego bym się przyczepiła, to fakt, że nie ma lusterka e, i za tą cenę mm, ona chyba kosztowała, ta paletka kosztowała sto dwadzieścia złotych. Myślę, że za sto dwadzieścia złotych e, przydałoby się lusterko. Porównam ją do paletki Nabli. No, także szybko Wam porównam do tej mm, paletki z Nabli.
Chodzi mi o samo opakowanie, nie chodzi mi o cienie. Widzicie, ona ma tutaj duże lustro, ale ta paletka jest o wiele cięższa niż ta i trochę jak trzymasz ją w ręce, no to czujesz, że kosztowała ponad sto złotych tej tak średnio. Rozumiem, że turbopigmenty i tak dalej, jednak lubię, podoba mi się, że opakowanie jest kartonowe, jednak myślę, że to lusterko dałoby um, trochę więcej takiej ekskluzywności temu opakowaniu. Um, także um, to by było tyle. Mam nadzieję, że podobała Wam się taka recenzja i test. Robię to pierwszy raz, także dajcie znać, jak mi wyszło. Um, dajcie znać, co sądzicie o tej paletce, czy ją macie i czy ją kupicie, bo ona dalej jest w sprzedaży, także um, ja się cieszę, gratuluję Marcie z całego serca, bo tak jak mówię, zawsze ją wspieram, zawsze oglądam jej filmiki. Mm, starałam się, by ta recenzja była również szczera, um, nawet um, biorąc pod uwagę fakt, że bardzo um, Martę lubię oglądać. Także do zobaczenia. Mam, mam nadzieję, że widzę Was w kolejnym filmiku. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, lajka i przesyłam Wam buziaczki. Pa!